Szczelne, cylindryczne naczynie jest rozdzielone tłokiem na dwie komory, lewą i prawą. Tłok przewodzi ciepło i porusza się bez tarcia w kierunku poziomym. Komory wypełniono równocześnie dwoma różnymi gazami pod ciśnieniem atmosferycznym. Lewą komorę wypełniono tlenem, masa molowa trzydzieści dwa gramy na mol, o temperaturze dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Z kolei prawą komorę wypełniono azotem, masa molowa dwadzieścia osiem gramów na mol, o temperaturze T dwa pięćdziesiąt siedem stopni Celsjusza. Po wypełnieniu gazami początkowe objętości obydwu komór były takie same. Wypisujemy dane i przystępujemy do, do udzielenia odpowiedzi na pytanie A. Na polecenie A. Oblicz stosunek mas tlenu i azotu wypełniających komory w naczyniu na początku, kiedy wypełniono tymi dwoma gazami obie komory. Piszemy dwa razy równanie Clapeyrona. Ciśnienie atmosferyczne, a tu tak powiedziano, pod ciśnieniem atmosferycznym razy V równa się N, czyli stosunek masy do masy molowej, R i temperatura początkowa, stała gazowa temperatura początkowa. I w prawej komorze mamy też ciśnienie atmosferyczne, objętość jest taka sama, stosunek masy do masy molowej, masy drugiego gazu i masy molowej drugiego gazu, R stała gazowa i temperatura T dwa. Dzielimy te równania stronami. Zobacz, z lewej strony wszystko uprości się, zostanie jedynka, z prawej strony uprości się stała gazowa R. Otrzymujemy taką zależność, z której wyznaczamy poszukiwany stosunek. Polecenie B. W miarę upływu czasu temperatury gazów w komorach wyrównują się, co powoduje odpowiednie przesunięcie tłoka w cylindrze. W jakim stosunku będą objętości gazu po całkowitym wyrównaniu temperatur? Też równania Clapeyrona dwa. Teraz ciśnienie będzie końcowe, objętość pierwszego gazu V jeden, stosunek masy do masy molowej R i temperatura T końcowa. Dla drugiego gazu mamy też ciśnienie końcowe, objętość V dwa, stosunek masy do masy molowej drugiego gazu, stała gazowa i ta sama temperatura, która teraz panuje w lewej połowie cylindra. Dzielimy stronami i zobacz, z lewej strony P K upraszcza się, z prawej strony R T upraszcza się i mamy taką zależność. Po postawieniu danych znajdujemy, że jest to jeden i jedna dziesiąta.